Transmisji za chwilę zaczynamy. Jeżeli.
Nie. Już. Dziękuję.
Otwieram 26. sesję Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim. Serdecznie witam koleżanki radne i panów radnych, burmistrza Drawska Pomorskiego, zastępcę burmistrza Drawska Pomorskiego. Stwierdzam kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza Drawska Pomorskiego z dnia 20 kwietnia. Przedstawię wniosek. Niniejszy wnioskuję o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy. Porządek obrad. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie określenia sezonu kąpielowego oraz wykazu kąpielisk na terenie gminy Drawsko Pomorskie w 2020 roku. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Drawsko Pomorskie na rok 2020. Czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Drawsko Pomorskie lata 2020-2028. Piąty. W sprawie zwolnienia z podatku od nieruchomości. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia opłaty prolongacyjnej. Punkt siódmy. Sesji. Porządek proszę dniami. Ktoś ma uwagi, wnioski? Widzę, dziękuję. Przechodzimy do podejmowania Punkt trzeci dzisiejszej sesji. Podjęcie uchwały w sprawie określenia sezonu kąpielowego oraz wykazu kąpielisk na terenie gminy Drawsko Pomorskie w 2020 roku, druk nr 41. Ktoś chciałby zabrać głos? Pan burmistrz, proszę.
Szanowni Państwo, jak wiecie, wynika to z przepisów prawa, żeby ustanowić, uruchomić kąpielisko, musi być podjęta przedmiotowa uchwała. Pomimo że na chwilę obecną sytuacja, że nie wiemy, czy będą uruchomione, ale jeżeli się okazało, że kwestia związana z koronawirusem i z ustawami specjalnymi zostanie wygaszona, nie będziemy mieli takiej uchwały, takiego kąpieliska nie będzie można uruchomić. Tyle.
Dziękuję. Uwagi? Nie widzę. Wobec tego poddaję pod głosowanie powyższy projekt uchwały. Proszę radnych o głosowanie z użyciem tabletów.
Oczekujemy jeszcze na głos radnego Krzysztofa Radziusza. Jest. Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. 13 obecnych radnych głosowało za. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Punkt czwarty. Uchwałę w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Drawsko Pomorskie na rok 2020, druk nr 42. Tu proszę pana burmistrza Drawska Pomorskiego Krzysztofa Czerwińskiego.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zmiany są po stronie dochodowej, dotyczą wprowadzenia kwoty 616 800 zł. Są to z Funduszu Dróg Samorządowych na dofinansowanie zadania przebudowa nawierzchni ulic gminnych Spokojna Wolna. Państwo wiecie, w wyniku rozstrzygnięcia konkursu gmina uzyskała dofinansowanie na to tego zadania po stronie dochodowej. Również zwiększenie o 222 757 zł środków, w tym subwencji oświatowej w wysokości 218 143 zł
i wzrost udziału
w wysokości 4614 zł.
Konsekwencją
tego po stronie wydatków jest wprowadzenie w 2020 kwoty 616 800 zł na sfinansowanie przebudowy ulicy Polnej 2021 kwoty 1 283 100.
i w roku Jest to pozostała
wartość tej inwestycji.
I wydatki na oświatę i wychowanie
w kwocie 237 757 zł również po stronie wydatkowej.
Zmniejszenie. Na oświatę zmniejszenie. Zmniejszamy.
Zmniejszenie na oświacie, przepraszam.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Pan radny Czesław Faliński.
Panie burmistrzu, ja mam pytanie, dlaczego zmniejsza się o 15 tysięcy kwotę przeznaczoną na budowę drogi ulicy Sadowej? Czy już projekt jest zrobiony, że niewykorzystane środki?
Zastępca burmistrza Drawska Pomorskiego Ireneusz Kawa zabierze głos.
Powiem tak, proszę Państwa, w tym roku na budżecie mamy dwa projekty na drogi. Policznie, ulica Sadowa. W związku z całą tą sytuacją, przedłużającymi się procedurami,
nie będziemy w stanie tego zadania zrobić w tym roku.
Dlatego w WPF-ie jest ono rozpisane na 2 lata, czyli będzie 2020, będzie zlecenie, ale zakończenie w 2021.
Czyli w tym roku na tej drodze
nie wydamy wszystkich środków,
a brakuje nam na inne zadania. I to zadanie będzie realizowane, z tym, że zakończenie projektu będzie w roku przyszłym. Zarówno Woliczna, jak i ulicy Sadowej.
Ja słabo słyszałem, ale pytanie, czy w ogóle projekt nie będzie...
Będzie realizowany.
Projekt będzie.
Projekt będzie, tylko że nie będzie wykonany w tym roku, bo nie zdążymy. Są przedłużone procedury przez całą tą sytuację z COVID-em. Nie damy rady do grudnia zakończyć, zapłacić po prostu.
Nawet w tej chwili, jeśli chodzi o Zarańską, mamy przedłużoną procedurę, ponieważ jest plan na drogach w Wodach Polskich i też wszystko się przeciąga. Dlatego zadanie będzie
zlecone, ale zakończone w roku przyszłym, czyli będzie dwuletnie.
Dziękuję. Głos zabierze pani Danuta Sycz.
Ja chciałam dopytać, w jaki sposób to zmniejszenie środków na finansowanie pensji nauczycieli wpłynie właśnie na stan zarobków nauczycieli i czy to jest możliwe, że nauczyciele odzyskają te pieniądze? Czy to...
Pan burmistrz Drawska Pomorskiego.
Z całym szacunkiem to nie ma wpływu na stan wynagrodzenia nauczycieli. Wynika to z ostatecznego rozliczenia subwencji oświatowej. To nie ma fizycznie przełożenia na wynagrodzenie, które wynika z wyposażenia.
Dziękuję.
Ja bym chciała.
Regina Malec.
Ja mam pytanie do pana burmistrza. W związku z powyższym, że nadmienił pan na osiedlu w Zarańsku z powodu koronawirusa w drogach polskich, czyli mam rozumieć, że ta inwestycja nie byłaby rozpoczęta w tym roku?
Zastępca burmistrza Drawsko.
Jeżeli dostaniemy tylko pozwolenie na budowę, od razu zgłosimy przetarg. Tylko żeby uzyskać pozwolenie na budowę, musimy otrzymać pewne dokumenty.
Rozumiem, dziękuję.
To się opóźni na Wodach Polskich.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos?
Nie widzę.
Wobec tego poddaję projekt głosowania w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Drawsko Pomorskie na rok 2020. Głosowanie. Czy pan Andrzej Tylka chciał zabrać głos?
Tak, oczywiście. Ja jeszcze chciałem zapytać właśnie o to zmniejszenie, bo nie wiem do końca, jak będzie rozłożona ta kwota na poszczególne jednostki. To ulegnie zmniejszeniu, jeżeli nie, rozumiem, wynagrodzenie nauczycieli, to co zostanie zmniejszone? Budżety poszczególnych szkół?
Zastępca burmistrza Drawska Pomorskiego zabrać głos.
Jeżeli Państwo spojrzycie na załącznik do uchwały w sprawie zmian budżetu, tam jest określone, gdzie zmniejszamy te środki. Póki co zmniejszamy to wszystko z paragrafu 401, czyli wynagrodzenia. Analizując pierwszy kwartał, widzimy, że jakby realizacja jest na takim poziomie, możliwe, że przez to, że nie realizujemy wszystkich godzin, możliwe, że to nawet się nadrobi. Też od września będzie nowa organizacja roku szkolnego. Jest mniej oddziałów w szkołach niż w tej chwili, a planowane było na większą ilość.
Dziękuję. Ktoś jeszcze chciał zabrać głos? Uchwały został poddany pod głosowanie. Proszę używać tableta do głosowania.
Jeszcze raz. Jest projekt głosowania.
Oczekujemy na głosy. Mamy komplet. Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone.
Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Jednogłośnie. Wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. W porządku obrad.
Podjęcia uchwały w sprawie uchwalenia
Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Drawsko Pomorskie na lata 2020-2028, 43.
druk nr Głos zabierze pan
Burmistrz Drawska Pomorskiego Krzysztof Czerwiński.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ten projekt uchwały jest konsekwencją zmian w budżecie, tak? Mimo wprowadzenia zadania wieloletniego przebudowy.
Dziękuję. Ktoś jeszcze chciałby zabrać głos?
Nie widzę.
Wobec tego poddaję projekt uchwały w głosowanie.
Moment.
Andrzej.
Momencik. Głos zabierze pan radny Andrzej Tylka.
Ja chciałbym zapytać, panie burmistrzu, ponieważ już tylko otworzę sobie dokument. Na samym dole tego dokumentu w uzasadnieniu są takie stwierdzenia, że moment, moment, jeszcze chwileczkę. Chodzi mi o zabezpieczenie tych inwestycji i chodzi też o Gudowa. Czy te inwestycje nie są przez to właśnie zagrożone? Czyli przebudowa drogi do Gudowa wraz ze ścieżką rowerową, budowa sieci wodociągowej i budowa przydomowych ścieków. Było mnie słychać?
Burmistrz Drawska Pomorskiego Krzysztof Czerwiński zabierze głos.
Odpowiadając, nie, nie są zagrożone. Jeżeli chodzi o budowę drogi do Gudowa, na chwilę obecną w wyniku rozstrzygnięcia konkursu dofinansowania, jak Państwo wiecie, jest bodajże na 5. miejscu listy rezerwowej. Jeżeli się okaże, że środki zostaną przyznane, to tak naprawdę my się nie wycofujemy z tego zadania i cały czas bierzemy pod uwagę realizację na rok 2021-2022.
Co?
Jak Państwo pamiętacie, to zadanie miało być realizowane w układzie 3 lat.
Bolek na
To samo dotyczy to nie jest zagrożenie dla budowy jakichkolwiek zadań, natomiast jak Państwo pamiętacie, są to kwoty tylko i wyłącznie mówiące o zabezpieczeniu wkładu własnego.
Już miałeś?
I w chwili obecnej, jeżeli chodzi o budowę sieci wodociągowej, to Mielenka Oleśna, nie ma takich środków, które można by było pozyskać z zewnątrz na
Nie można wyłączyć telefonu.
Dziękuję, panie burmistrzu. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Z tego wracamy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie uchwalenia zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Drawsko Pomorskie na lata 2020-2028.
Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Uchwała została podjęta jednogłośnie i wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Punkt szósty
Dzisiejszej sesji.
To podjęcie uchwały w sprawie
Zwolnienia z podatku od nieruchomości, druk nr 44. Chciałby zabrać głos zastępca burmistrza Drawsko Pomorskiego Ireneusz Kabat.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałbym tu wnieść autopoprawkę. W punkcie 9, paragraf 1, ustęp 1, punkt 9. Polską klasyfikację działalności w podklasie 9609Z powinno być 96.04.z. Tam jest błędnie podane. W punkcie 10, po nawiasie, gdzie mamy wymieniony dziennik ustaw, wykreślamy. Ponieważ to jest
przez pomyłkę przeniesione jest
w punkcie 11, jest osobny. To jakby dwa punkty razem się włączyły, trzeba to rozdzielić.
Dziękuję. Wniesienie poprawki w imieniu pana burmistrza Drawska Pomorskiego. Chciałby zabrać głos? Andrzej Tylka?
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, ja chciałbym zapytać, czy wymienione podmioty, czy rodzaje działalności w tej uchwale, one były konsultowane ze społeczeństwem, czyli czy po prostu przedsiębiorcy zgłaszali się do Urzędu Miasta i prosili o ewentualne odroczenie wpłat, czy zwolnienie z podatków, tak? Ja chciałbym zapytać, czy to było konsultowane po prostu, czy takie sygnały napływały do Urzędu Miasta i w związku z tym właśnie te podmioty są zwolnione z płatności.
Głos zabierze pan zastępca burmistrza Drawsko Pomorskiego.
Mieliśmy sygnały, jak Państwo wiecie, w tej uchwale są wyszczególnione podmioty, które zostały jakby z urzędu rozporządzeniem Rady Ministrów wyłączone z działalności.
Jak hotele, restauracje,
fryzjerzy, gabinety masażu. One jakby wpisują się w to PKD
i tylko w tej uchwale jakby z urzędu
zwalniamy na 3 miesiące, ale warunkiem zwolnienia jest złożenie odpowiedniej deklaracji, która jest załącznikiem tej uchwały. Pozostali podatnicy będą normalnie z ordynacji podatkowej mogli składać wnioski.
Dziękuję. Pan radny Michał Skrzypczak chciał zabrać głos?
Panie burmistrzu, ja bym chciał zapytać, czy można by było dodać punkt, który mówiłby o tym, że zwolnimy z podatku od nieruchomości również przedsiębiorców, którzy w danym okresie przez te 3 miesiące nie wykazali dochodu?
Burmistrz Drawska Pomorskiego Krzysztof Czerwiński.
Szanowni Państwo, pomimo wprowadzenia ustawy specjalnej o COVID i tak,
Nie wyłączono funkcjonowania
podstawowego przepisu ordynacji podatkowej i wszystkie, które nie są ujęte w rozporządzeniu literalnie, będą
rozpatrywane tak jak do tej pory. Każdy ma prawo
złożyć wniosek o umorzenie, gdyż każda ta sprawa będzie rozpatrywana
w sposób indywidualny.
Rozumiem, dobrze, dziękuję.
Jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Przystępujemy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie zwolnienia z podatku od nieruchomości, druk nr 44. Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Na obecnych 14 radnych, 14 jest za.
Uchwała
Została podjęta jednogłośnie. Wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego z mocą obowiązującą od dnia 1 kwietnia 2020 roku. Punkt szósty. Rozpoczynamy punkt siódmy. Jest to podjęcie uchwały z wprowadzenia prolongacyjnej, druk nr 45.
Wprowadzenia opłaty Głos zabierze pan
Burmistrz Drawska Pomorskiego Krzysztof Czerwiński.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jest to kolejna propozycja projektu uchwały, która ma pomóc przedsiębiorcom w związku z tą sytuacją, która funkcjonuje w chwili obecnej. Jak Państwo wiecie, ordynacja podatkowa daje opłaty prolongacyjnej w rozłożeniu na raty, która jest dodatkowym obciążeniem dla osoby czy przedsiębiorcy, który ma układ ratalny. W 2016 roku taka uchwała Rady zaczęła obowiązywać. Nasza propozycja jest w tej chwili
wprowadzenia zawieszenia
w związku z sytuacją i z COVID-em,
żeby nie obciążać dodatkowo mieszkańców czy przedsiębiorców, którzy będą korzystali z układu ratalnego. Prosimy o zablokowanie tej opłaty prolongacyjnej. Jest to opłata
fakultatywna, nie jest obligatoryjna.
Dziękuję. Nie widzę zgłoszeń do zabrania głosu. Wobec tego poddaję projekt uchwały pod głosowanie.
Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Bieżąco chciałbym przypomnieć Państwu o składaniu oświadczeń majątkowych do końca miesiąca. Proszę o zabranie głosu pani Agnieszki Krymowskiej-Janusz.
To znaczy w planie sesji nie było spraw bieżących i nie zgłosiłam tego również przy wnioskach formalnych z uwagi na szum w słuchawkach, ale czy możemy ten punkt wprowadzić i przedyskutować tutaj pewne kwestie, które w ciągu miesiąca miały miejsce?
Myślę, dalszy tryb pracy Rady już sobie omówimy na spotkaniu po sesji, żeby ustalić formułę, w jakiej będziemy spotykać się na komisjach. Więc proszę Państwa o pozostanie jeszcze. Jeszcze? Nie widzę. Momencik. Proszę, pan Czesław Faliński.
Panie Burmistrzu, ja mam takie pytanie związane z targowiskiem miejskim. Czy byłaby możliwość otwarcia targu? Dlatego, że pracownicy, rolnicy, którzy przywożą swoje towary, są cały dzień na targowisku i nie mają gdzie działać w
Na targowisku Na targowisku.
Burmistrz?
W dniu dzisiejszym zostanie otwarta już. Tak?
Dziękuję. Ponieważ porządek posiedzenia został wyczerpany, zamykam 26. sesję Rady Miejskiej w Drawsku Pomorskim.